Sterylizacja zwierząt raczej jest koniecznością. Żyjemy w XXI wieku. Uważam, że to nie jest czas na błąkające się biedne, bezpańskie zwierzęta, które padają ofiarą chorób zakaźnych, czy wypadków komunikacyjnych, czy nawet ludzkiej bestialskości. To jest jedna przyczyna. Drugą przyczyną jest to, że mamy szereg schorzeń i to bardzo często najczęściej tyczy się suk. Nowotwory gruczołu mlekowego występują bardzo często u suk niesterylizowanych. Można powiedzieć, że są takie badania, które wykazują, że każda ruja zwiększa szansę nowotworzenia o 5%. Jeżeli taki pies ma ruję co 8 miesięcy, czyli ma ruję mniej więcej 2 razy w roku, to po 9 latach ma już 90% szansy na nowotworzenie listwy mlecznej. I jakby my takich pacjentów spotykamy niestety. Dodatkowo dochodzą takie schorzenia jak ropomacicze czy ciąża urojona. Po ciąży urojonej mamy do czynienia z zapaleniem gruczołów mlekowych. To też zwiększa ryzyko nowotworzenia w listwie mlecznej. Mamy też niestety zwiększone ryzyko ropomacicza. Jest to bezpośrednie zagrożenie życia do takiego pacjenta. Jeżeli chodzi o pacjentów płci męskiej, nie jest to takie obligatoryjne. Faktycznie zapobiega to wałęsaniu się, zapobiega to niechcianym kryciom i czasami zapobiega to także agresji i nadmiernej pobudliwości. Szczególnie ci mali pacjenci, te mikropieski są często takie mocno pobudliwe płciowo. To jest wtedy zasadne postępowanie. Aczkolwiek u niekastrowanych psów w późniejszym wieku u większości pacjentów w dużym procencie mamy do czynienia z przerostem prostaty. Postępowaniem z wyboru jest kastracja. Jeżeli mówimy o psie, który ma przyrost prostaty, to mamy na myśli zazwyczaj jegomościa w wieku 9-10 lat. Czasami to jest piesek, który już będzie miał problemy kardiologiczne czy problemy natury wątrobowo-jelitowej. To jest pacjent, który już taka rutynowa narkoza nie wystarcza, on dużo gorzej znosi rekonwalescencję i taki zabieg. Jednocześnie przez to koszt zabiegu wzrasta. Pacjent, który ma rok, 2 lata, bardzo dobrze znosi narkozę. Nie musimy jakiejś skomplikowanej narkozy robić. Zazwyczaj ci pacjenci nie mają problemów kardiologicznych, chyba że mają wrodzone. Mają wydolny układ oddechowy, mają zdrową wątrobę. Goi się to bardzo pięknie i szybko. Myślę, że z samego tego tytułu warto. Jeżeli chodzi o koty, sprawa jest jeszcze prostsza, ponieważ u kotek też możemy mieć ropomacicze tak samo adekwatnie jak i u suk. Też możemy mieć nowotwory listwy mlekowej, tylko że to nowotwory są przeważnie nowotworami złośliwymi. I dają przerzuty, nawet usunięcie takich nowotworów nie świadczy o wyleczeniu. U kotów problem jest taki, że one są bardzo mocno plenne. To wynika też z samej fizjologii zapłodnienia.
Praktycznie niewysterylizowana kotka to jest około 12 kociaków rocznie. Pomnożyć przez całe jej życie i przez powiedzmy 10 lat takiej kotki półdziko żyjącej, to jest masa bezdomnych kociąt. One chorują na choroby zakaźne, one chorują na choroby pasożytnicze, one giną rozjechane przez samochody, zjedzone przez inne zwierzęta. Po prostu najzwyczajniej warto robić to, żeby uniknąć tego cierpienia tych bezdomnych zwierząt, bo schroniska i tak kipią od małych kotów, od psów, dorosłych, małych, od dorosłych kotów. I myślę, że nie ma co przysparzać im cierpienia. Zazwyczaj osoby, które się upierają w kwestii niesterylizowania, nie kastrowania swojego pupila, pomijając hodowców, którzy robią to świadomie i będą tych pacjentów rozmnażali, będą jeździli na wystawy, okej, to jest zasadne. Ale osoby, które hodują przysłowiową pusię czy fafika w domu i nie chcą tego zrobić, robią to z pobudek czysto egoistycznych, wynika to z braku wiedzy często. Na Amerykanie robią tę sterylizację bardzo wcześnie, już po kilku tygodniowych zwierząt potrafią te zabiegi robić. My raczej wychodzimy z założenia, że robimy to u zwierzaków po pierwszej rui. Hormony płciowe limitują wzrost kości długich, przede wszystkim hamują wzrost nasad kości długich, więc te zwierzaki są takiego rozmiaru, jak powinny być. U pacjentów, którzy są wysterylizowani wcześniej, troszkę przed rują, może wystąpić taki problem, że będą troszkę większe. Znaczy, no nie jest to problem jakiejś natury medycznej, bardziej może estetycznej. Estrogenizacja ma też znaczenie przy rozwoju zwieracza cewki moczowej. Jeżeli chodzi o małe psiaki, no to raczej nie mamy do czynienia z takim wysiłkowym nietrzymaniem moczu, ale już u suk powyżej 25 kg ma to znaczenie kliniczne. Przyjmuje się, że suki to musi być czas ciszy hormonalnej, czyli przynajmniej minimum miesiąc po pierwszej rui. U samców zakłada się, że około 12 miesiąca życia, kiedy już mamy zazwyczaj nawet te psy ras średnich czy tam dużych już dojrzewają płciowo. Koty dojrzewają płciowo troszkę szybciej, bo już 6-miesięczny kocur jest dojrzały płciowo i potrafi być kocurem płodnym, więc już kocury w tym wieku. Kotki bardzo podobnie jak suki, zazwyczaj ta ruja jest między 6 a 8 miesiącem życia. Licząc miesiąc od rui, to powiedzmy, że tam gdzieś 9-10 miesiąc życia takie sterylizacje wykonujemy. W tym momencie w Polsce dostępne są preparaty do kastracji chemicznej samców tylko wyłącznie. Jest to kastracja okresowa na czas 6 miesięcy. Stosujemy u pacjentów takich bardzo geriatrycznych, którzy mają problem z przyjęciem narkozy. I ten pies powiedzmy ma 15 lat, a ma bardzo powiększoną prostatę i nie mamy innego rozwiązania. Możemy kilka razy poddać go takiej kastracji. Ona ma swoje wady, ponieważ nadużywana potrafi prowadzić do zmian hormonalnych, a nawet gdzieś tam jakichś pseudonowotworowych.
Raczej ona jest raczej dla pacjentów tego typu, ewentualnie dla właścicieli pacjentów, którzy się bardzo boją kastracji chirurgicznej i chcą sprawdzić, jak ich pupil się będzie zachowywał po zabiegu kastracji. Może podajemy taki implant, on działa przez 6 miesięcy, faktycznie jeżeli są zadowoleni z zachowania swojego pupila, to wtedy robimy zabieg chirurgiczny. Raczej u młodych psów nie pozwalamy na to, żeby tą kastrację chemiczną stosować przewlekle.